Dlaczego Ty się boisz tego M L M-u? Jeżeli chcesz mieć więcej czasu, więcej pieniędzy, chcesz móc realizować swoje marzenia, rozwijać siebie i swoje pasje, to uważam, że w dzisiejszych czasach network marketing jest najlepszą opcją właśnie dla Ciebie. Pamiętaj, jest to biznes, w którym nie ponosisz tak naprawdę kosztów. Otwierając biznes stacjonarny jednak zazwyczaj musisz wynająć lokal, opłacić ZUSy, księgowe i wiele różnych dziwnych rzeczy. W M L M-ie tego nie masz. W dodatku ja osobiście daję Tobie gotowy system pracy i strategię, dzięki którym w sześć miesięcy możesz zacząć zarabiać kwoty powyżej czterech i pół tysiąca złotych. Czy jest tutaj ryzyko? No oczywiście, że jest. A jest nim po prostu to, że nie będziesz pracowała i tym samym nie zarobisz. Ale jeżeli się zaangażujesz, jeżeli będziesz wykorzystywała system pracy i strategię, to na pewno Twoje finanse się odmienią.